Hej wszystkim, z tej strony Pola. Dzisiaj dodana jest trzecia generacja Mustangów na Rancho Starshine, więc jedziemy sobie to sprawdzić. Ja oczywiście nie kupię, ale no po prostu wam chcę powiedzieć i wam pokazać, jak wyglądają w ogóle. Ja nie kupuję, nie wiem czemu, nie podobają mi się zbyt jakoś takie, moim zdaniem, po prostu nie lubię Mustangów. Nie wiem czemu, pewnie jesteście się pytać ciągle czemu one są takie ładne. No ale każdy lubi innego konia. Tutaj założę się, no już są tutaj jedna dziewczyna na Mustangu. Rancho Starshine tam jest. Jakbyście chcieli kupić, no to na Rancho Starshine. Dobra, już końcami nie chce mi się czekać, bo muszę wam nagrać. Na bank są, na Rancho Starshine, nawet już tu są ludzie na nich, tak wyglądają. Są. Są. No, kosztują nawet sporo. Ten kropek jedyny, ten mi się tylko podoba, więc tak. Jest taka maść, taka kropkowa, taka kary, taka, taka, taka i taka. Najbardziej znana to oczywiście jest ta albo ta. Nie wiem, ale dobra, zobaczmy. No wstęp nawet. Tobi ciszej, ciszej, kłus. Galop, szybki galop. Cwał i... No halo? Czemu nie robisz animacji? Animacji nie chcę zrobić. Ale to jest taki kop. Odblokowana. A jakie mają grzywy? Ta, ta, tak. Taka, warkoczyki, taka, taka, no. Mają taki kop. Jakby co, po prostu nie wiem. Hej. Hej. Poczekaj. Hej. Się zapytam kogoś. Ej. Ej. P, O, K, A, Ż, S, Ż, A, Sz, A, N, I, M, A, C, J, E. Pokażesz animację? Bo, N, A, bo, wszystkie, tak, please, tak, please.
Bo... Chodź. Bo... N, A... Dobra, poczekajcie, coś spadło. Bo na N, A, G, R, Y, G, N, A, G, R, Y, W, A. Dobra. Dobra, no to nam pokażesz. Dobra, jasne. Dobra, poczekajcie. Franek, ciszej, bo ja tu nagrywam. Franek, ciszej, bo nagrywam! Dobra, pokażesz nam. Dobra. Taki ma wstęp, kłus. No nawet, nawet, nawet się postarali. Frank, możesz być ciszej, bo nagrywam. Dobra.
Ej, no weź to bieg.
Galop. No zaraz go wezmę! Chodź, Tobi.
Puu!
Ale no, już go. Ha. Szybki galop. No to... Dobra, o Boże. Bo wjechałam w krzaki. A zatrzymanie? Zatrzymanie by nam pokazać, by chyba chciała. Zatrzymanie. Bo tam nie ma, nie jest widoczne. O, zatrzymanie takie wiecie. Mustang. W końcu to. A, K, O, P, A. Kopa. Widzicie, on taki, no. G, N, K, I. Dzięki. Pa. Dobra. Dodamy sobie ją do znajomych. Nie masz. Co? Nie ma za co. Dobra. No to tak już zobaczyliście sobie konie. Jakie bugi w ogóle, bo wszyscy... No bo wszyscy tutaj kupują je. Poczekajcie, gdzie przenieśli chyba? Nie gadaj, że przenieśli te... Tak, przenieśli! Jedne konie, te, które tu były. Tobi, cicho! <laughs> Dobra, jak leży. Dobra, no to ja będę kończyć, bo hałasuje mój brat i Tobi. No, będzie odcinek może jutro. Trzymajcie się i...
Napiszcie w komentarzach, nagraj filmik z Kaczykiem.
I... Dobra, no i bye. Zostawcie łapkę w górę. Pa!